Dobry wieczór Państwu. Ze wzruszeniem, a z wielką radością witam dzisiaj Państwa na wystawie wyjątkowej. Gdybym powiedziała to wyjątkowy artysta, to dużo za mało. To wielki polski artysta. Proszę, przywitajmy Jacka Rykałę wielkimi brawami. Najpełniej i najpewniej Państwo chcieliby usłyszeć słowa od samego twórcy, od pana profesora Jacka Rykały. Jacku, bardzo Cię proszę o słów kilka dla naszych wspaniałych gości.
Dobry wieczór Państwu. Dobry wieczór Państwu. Jest mi bardzo miło, że jestem w tej galerii, ponieważ nawiązaliśmy z Katarzyną kontakt i współpracę. Bardzo się z tego cieszę. Ta wystawa jakby inauguruje naszą współpracę.
To nie jest duża wystawa, natomiast wydaje mi się, że obrazy, które są tu prezentowane, są charakterystyczne dla tego, co robię. Jeśli chciałem zwrócić uwagę, czy jakby przybliżyć Państwu te obrazy, powiem, że przedmioty, które towarzyszą częściom malowanym, znajduję w domach przeznaczonych do wyburzenia. Ludzie się wyprowadzają, zostają różne przedmioty nieatrakcyjne dla tych panów, którzy wszystko sprzedają z tego, co zostaje w takim domu. A dla mnie to jest bardzo interesujący materiał, który po włączeniu w, w, tą, w tę strukturę obrazu zaczyna, mam nadzieję, e, mówić, ponieważ e, na tych przedmiotach są ślady ludzkiego życia. One towarzyszyły ludziom przez e, całe swoje życie. E, w tym roku mija czterdzieści lat mojej działalności artystycznej i pedagogicznej zresztą też, bo jestem profesorem na Akademii w Katowicach. I zastanawiałem się, co tak w gruncie rzeczy było najważniejszego w tym, co robiłem. E, Oczywiście podróżowałem dużo po świecie dzięki, dzięki sztuce i to, i to jest, że tak powiem, olbrzymia zaleta tego zawodu, który się, e, który uprawiam. Natomiast to, co było najcenniejszego, to odbiór tych obrazów przez ludzi z, urodzonych w zupełnie i pod inną szerokością geograficzną. To było dla mnie najbardziej niezwykłe, ponieważ e, człowiek, który urodził się w Argentynie, nagle, e, miałem taką wystawę w Norwegii dużą i przyszła dziennikarka z fotografem, on wszedł na wystawę, złapał się za głowę i powiedział: moja dzielnica w Buenos Aires. I zaczął mi opowiadać o swojej dzielnicy. Był Włochem z pochodzenia. Włoska dzielnica w Buenos Aires wygląda dokładnie jak podwórki, jak podwórka w, w Sosnowcu. Bo ponieważ większość motywów tutaj to, to jest Zagłębie Dąbrowskie, to jest Sosnowiec, miejsce mojego zamieszkania. Pamiętam taką sytuację na targach we Frankfurcie, jak weszła taka pani parę razy do boksu, gdzie były pokazywane moje obrazy. Już był wieczór i ona nagle się zorientowała, że to nie ja jestem właścicielem galerii, tylko ja jestem artystą, bo otworzyła katalog. I nagle zaczęła mi opowiadać historię swojego życia, że ona tam dziesięć lat temu czy piętnaście uciekła z D D R-u do R F N-u, że Jest teraz bardzo dobrze sytua- sytuowana finansowo, ale że nie jest szczęśliwa. Natomiast szczęśliwa to była wtedy, jak mieszkała w D D R-ze na piątym piętrze, na poddaszu, gdzie jak deszcz padał, to trzeba było miednicę podstawiać, bo kapało. I tak dalej, i tak dalej. Miałem bardzo wiele takich spotkań niezwykłych, niesamowitych, również w Japonii na przykład, czy w Stanach Zjednoczonych, gdzie Murzyn kupował obraz, który się nazywał Kolega z wojska i był obrazem podwórka z dzielnicy Środula w Sosnowcu. I ja tego nie mogłem zrozumieć tak naprawdę do końca. E, Bardzo dziękuję Katarzynie i obu paniom, że mogłem tę wystawę pokazać w Warszawie, ponieważ również kocham to miasto. A to jeszcze opowiem taką historię. Miałem tutaj przed e, kilkunastoma laty wystawę i no, tak jak jest po wernisażu, po tych słowach wstępnych, e, ustawiła się taka kolejka ludzi, żeby uściskać moją dłoń, e, i taki starszy pan stał i, i czekał. Ja tak go cały czas widziałem. Nie wiedziałem, o co mu chodzi, bo on stał jakby wyalienowany. Jak, jak, jak już mógł podejść, to podszedł i powiedział: bardzo panu dziękuję, że utrwala pan naszą stolicę. Ja mówię, wie pan, tutaj nie ma jednego motywu z Warszawy, na co on mnie wziął za rękę i prowadził od jednego obrazu do drugiego, tłumacząc mi, że tu jest przejście z ulicy Hożej, a tu jest plac Trzech Krzyży i w ogóle nie było, roz, nie było rozmowy. Bardzo dziękuję za możliwość pokazania prac, za szalenie miłą atmosferę. Dziękuję Państwu, że, że Państwo przyszli.
Ciągle mamy niedosyt, panie profesorze, pana słów i pana dzieł. Wobec tego czekamy na następne wielkie dzieła. Świat pana zna, pana obrazy, z tego co ja wiem, z tego co miałam możliwość wiedzieć, są gdzieś na Jamajce. Dzięki internetowi możemy to wiedzieć, a pana dzieła już Warszawa oglądała podczas Arsenału
W osiemdziesiątym ósmym?
w osiemdziesiątym ósmym.
Byłem.
Obecny tutaj pan dyrektor Opery Narodowej, największej na świecie i najpiękniejszej na świecie, podpisał się pod słowami Konwickiego, który pozwoliliśmy sobie zamieścić w katalogu. Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, że pan jest na tej samej ścieżce wrażliwości jak artysta, jak Konwicki i nasze skromne osoby.
Proszę Państwa, jeszcze tylko kilka słów. Krążymy wokół tej wystawy właśnie biorąc sobie za towarzysza te słowa, które jeden z największych literatów polskich poświęcił twórczości Jacka Rykały, Tadeusz Konwicki. Myślę, że dostarcza on nam tutaj w czasami krótkich, żołnierskich frazach bardzo dużo kluczy do interpretowania twórczości Jacka Rykały. Myślę, że dobrze, jeżeli będziemy się gdzieś sytuować w patrzeniu na to malarstwo w sąsiedztwie teatru i takiego myślenia reżyserskiego. Jeśli reżyser, to zazwyczaj myśli rekwizytami, myśli przedmiotami, myśli didaskaliami. Dzisiaj usłyszeliśmy od Jacka Rykały o tym, jak te obrazy odbierane są gdzieś na drugim końcu świata. Okazuje się, że tam są traktowane jako niebywale swojskie, nasze, własne i takie, do których można znaleźć osobistą drogę. Może to właśnie jest to, ta, ta ważna cecha tej twórczości, gdzie od szczegółu dochodzimy do ogółu, od detalu dochodzimy do jakiejś wielkiej prawdy. Czym może być malarstwo? Dla nas malarstwo zawsze jest odsłanianiem jakiejś tajemnicy i ta droga, którą prezentuje Jacek Rykała w tych fragmentach, w tej wrażliwości, w tych zestawieniach, w tych kontrastach, w tych prowokacyjnych czasami napisach, jak obcym wstęp wzbroniony, które otwierają zupełne pola do interpretacji, ale otwierają jeszcze więcej, bo one bardzo często otwierają jakieś tajemne drzwiczki do wspomnień, które wszyscy mamy i dzięki temu odnajdujemy się w tych obrazach i czujemy, że artysta jak z lustrem przemierza i pokazuje nam nas, nasz, nasz świat, nasze okolice, naszą wrażliwość na tę rzeczywistość, w której uczestniczymy, za co bardzo dziękujemy autorowi.
Dobry wieczór Państwu. Nie będę przedłużał uroczystości po tak pięknych słowach gospodyń, artysty, ale chciałem Państwu tylko jedną rzecz powiedzieć. Właściwie gdybym chciał tylko jedną rzecz powiedzieć, to przytoczyłbym tylko taki zwyczaj, który panuje w innej dziedzinie, mianowicie w dziedzinie estrady. Kiedy mamy do czynienia z gwiazdą, to wychodzi konferencjer i mówi tylko dwa słowa. Panie, panowie, Jacek Rykała. I na tym właściwie cała sytuacja się kończy. Ale jeszcze tylko pięć zdań, jeśli Państwo dosłownie po, po, pozwolicie. Jacek Rykała oczywiście był gwiazdą y, tamtej wystawy. Mówię o Arsenale, to już dwadzieścia sześć lat mija i jakoś nie możemy doczekać się na następną wystawę pokoleniową, ale to jest jakby zupełnie inny temat. Powiem tylko Państwu jedną rzecz, która mnie zafrapowała. Rozmawialiśmy z Jackiem przed wernisażem, byliśmy tylko we dwójkę.
I popatrzyłem po raz kolejny na, na ten światłocień taki piwniczny, można byłoby powiedzieć zagłębiowski, broń Boże nie śląski, prawda? Taki a la Caravaggio. I ktoś zaraz powiedział, no tak, Rykała, polski, polski Caravaggio. To zawsze takie ma pejoratywne, pejoratywny wydźwięk, ale Paul Valéry, poeta francuski, jeden z najlepszych krytyków sztuki, może dlatego, że nie robił korekty plastycznej malarzom, tylko pisał właśnie w sposób poetycki, powiedział jedno piękne zdanie. Na koniec tylko chciałbym to zacytować i wydaje mi się, że znajduje ono tutaj potwierdzenie. Powiedział tak: nie ma nic bardziej własnego i oryginalnego niż żywienie się twórczością innych. Trzeba ich tylko dobrze strawić. Lew jest zrobiony ze strawionego barana. Przy sformułowaniach typu Jacek Rykała to polski Caravaggio w kontekście tego, co powiedział Paul Valéry, wydaje mi się tylko i wyłącznie komplementem. Dziękuję bardzo. I jeszcze na koniec jedno zdanie. Jak patrzę na, po raz kolejny na obrazy Jacka Rykały i, i mam świadomość, że jest dzień listopadowy, to tak jakbym miał wrażenie, że to jest tak jak oglądanie jego obrazów, to jest tak jak picie źródlanej wody w letni upalny dzień, która przemywa zmęczone oczy upałem, skwarem i, i od tego samego powodu oblicza ludzkie. Może to taka dosyć nie, naj, nie najwyższego lotu metafora, ale tak to po prostu jest. Jest to malarstwo malarskie, a to już jest najwyższy, najwyższy kunszt. Dziękuję bardzo Państwu za uwagę.
Dziękujemy Państwu za Państwa obecność. Proszę zaprosić swoich przyjaciół, znajomych, sąsiadów. Proszę zaprosić całą Polskę, wszystkich, wszystkich tutaj, ponieważ wystawa jest wyjątkowa. Potrwa dwa tygodnie, a jeśli Państwo zechcą, potrwa dłużej. Proszę zostać z nami. Już tradycyjnie mówię, do ostatniego gościa. Nie będzie zamknięte. Zapraszamy bardzo. I dziękuję za tę obecność dzisiaj. Dziękuję bardzo.
Mi się też bardzo podoba.
Nie ma miejsca na takie.